Witam Cię bardzo serdecznie. Na tym filmiku odpowiem na najczęściej zadawane pytania odnośnie Akademii Psychonumerologii. Jaką formę mają zajęcia Akademii Psychonumerologii? Zajęcia odbywają się na platformie Zoom raz w miesiącu, sobotę i w niedzielę od godziny dziesiątej do piętnastej. Jeżeli któryś z uczestników nie ma możliwości wzięcia udziału w zajęciach osobiście, może sobie potem odtworzyć nagranie z danego modułu. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na nurtujące Cię pytania, czy wziąć udział w Akademii Psychonumerologii. Jeżeli miałbyś, miałabyś jakiekolwiek dodatkowe pytania, kwestie, wątpliwości, kontaktuj się proszę ze mną bezpośrednio. Chętnie odpowiem na każde pytanie. Do zobaczenia, do usłyszenia.